Cześć, witam serdecznie, Paweł Sikorski z Sikorski Team Polska. Zapraszam na film pod tytułem Biwak na Florydzie. Przyjechaliśmy do e, amerykańsko-polskiego klubu w Palm Beach County na, na biwak, ognisko oraz zabawy dla całej rodziny. Można tu upiec własną kiełbasę na ognisku. Biwak to okazja, by poznać nowych ludzi. Pogoda była doskonała, a ludzie bawili się do późna. Jedzenie i napoje są też do nabycia na miejscu. Klub Sobieski to wyjątkowe miejsce na Florydzie, gdzie można miło spędzić czas ze znajomymi na pikniku.
Za dwa dolary uśmiech barmanki z Vancouver. A całą resztę, jak podejrzewam, mógłbym otrzymać za stówę. I nawet nie wiesz, ty moja dziewczyno, ile bym mógł dziś zapłacić. Ile żeś warta jest w tych pieniążkach.
Naprawdę udany dzień na pikniku. Na pewno jeszcze wrócimy tutaj.